Hej, witam na kanale Świat Osób Niewidomych. Dzisiaj wam pokażę aplikację nvision ej aj. Może już pokazywałem ją na tym kanale, ale ona się zmieniła trochę, bo ma po pierwsze więcej sztucznej inteligencji jest. Znaczy więcej, dużo jest sztucznej inteligencji i no.
nvision. Aktywny.
Ta sama firma tworzy teraz kolejną aplikację. Tworzy, no, ja jestem, ja biorę udział w beta testach tej aplikacji. To jest aplikacja nvision Assistant. Ja ją mam, ale na razie jest po angielsku. Wykorzystuję głosy od Eleven Labs. Jak oczywiście wyjdzie polska wersja i będzie wszystko dobrze, to oczywiście ją pokażę. I, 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 i tak. Wchodzimy sobie w aplikację.
nvision. Aktywny. Zaznaczone. nvision. Timer trzy sekundy. Opisz scenę po.
O, pokażę wam opisywanie sceny przez sztuczną inteligencję.
Uzyskaj krótki opis. O, z, zaznaczone. Timer trzy sekundy. Przy, opisz scenę pomoc. Przycisk.
Tu mamy pomoc.
Uzyskaj krótki opis. Przy, uzyskaj szczegółowy opis. Przycisk. U, o, z, zaznaczone. Timer trzy sekundy.
To, żeby nam odliczało. Ja mam to włączone.
O, u, uzyskaj szczegół. Zadać pytanie. Zaznaczone. Opisz scenę. Regula. Pasek kart. Z, zada. Uzyskaj szczegółowy opis.
No to klikniemy w uzyskaj szczegółowy opis.
Uzyskaj trzy, dwa, jeden. Przycisk w pole tekstowe. Zadaj pytanie.
I mamy dźwięk, jakby ktoś pisał na Messengerze.
Obraz ma drzewo z zielonymi liśćmi, położone przed budynkiem. Drzewo jest otoczone ogrodzeniem, które jest również widoczne w tle. W pobliżu znajduje się kilka samochodów w pobliżu, z jednym samochodem bliżej lewej strony obrazu i innego samochodu dalej w prawo. Dodatkowo znajduje się ciężarówka w pobliżu centrum obrazu.
<clears throat> Tak. I
Dzisiaj, trzynaście. Głos, wyś, zadaj, wy, głos, przycisk.
tutaj jeszcze możemy głos, czyli za pomocą głosu. Jeszcze możemy zadawać pytania, ale yy, że tak powiem, nie pokażę wam tego, bo zakończy mi się wtedy nagrywanie.
Wyślij, wygaszo, zadaj pytanie, wielokropek.
Zadaj pytanie możemy, więc wychodzimy sobie z tego i klikniemy, żeby
Nie. Zadaj. Zaznaczony. Zaz, zaz, opisz scenę po, uzy, op, z, z, op, uzyskaj krótki opis.
uz, uzy, uzyskaj krótki opis.
Uzyskaj trzy, dwa, jeden. Właśnie przetwarz pole tekstowe. Edyt. Drzewo z zielonymi liśćmi znajduje się przed budynkiem.
No i nam opisało. Yy, przepraszam za, za to, co było przed chwilą, ale te zdjęcia robiłem na dworze, no i niekulturalni ludzie musieli, no wiecie jak to jest. Eee, dobrze. To tak.
Zaznaczone. Timer trzy sek.
To wszystko, bo aplikację znacie już, to myślę, że nic się nie zmieniło. Więc tak, teraz sprawdzimy porównanie na Androidzie. Jak to działa ze zdjęciami na Androidzie? Generalnie tak samo, ale pokażę wam za pomocą głosu i w ogóle.
Pierwsza dwanaście po południu. Urządzenie zostało odblokowane. Ekran główny. Ekran główny. Usługa pogody.
Otwórz aplikację nvision A I.
Google. Kliknij, żeby zamknąć asystenta. Dzwonek głośność ustawiona na sto procent. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić. Microsoft Copilot pobierz jedną z najpotrzebniejszych aplikacji na urządzenie z Androidem. Ekran główny. Przy... Prze... Coś poszło nie tak. Prześlij op... Asystent. Je... Mikrofon kliknij, że...
Otwórz aplikację nvision A I.
Coś poszło nie tak. Prześlij opinię. Do a... Ekran główny.
No to po prostu otworzymy sobie już ten.
Ekran główny. Dostępne jest działanie działania. Użyj gestu, kliknij. Edytowanie. Wyszukaj aplikacji. Wielka litera N. Natalia. Wielka litera N. Play now trzy. Net. Notat. Naz. Notat. Naz. Edytor. Naz. Not. Net. Play now trzy. Otwórz menu. S. Stanisław.
Chwila.
Szukaj. Usuń. Usunięto N. Wielka litera R. Roman. Wielka litera E.
Ja sobie to wpiszę.
N. Nata.
Ekran główny. Spacja. R. Wielka litera F. Wacław. G. O. O. P. O. I.
V.
U. Y. T. Tadeusz. Zainstaluj z AppMar. Edytowa. Zaj. Przejdź. Brak wyników.
Albo chwila. Otwórz aplikację Google Play Store. O. Przy okazji sprawdzę, czy nie ma aktualizacji.
Pokaż powiadomienia. Wyszukaj głosowo przy.
nvision A I.
Sklep Play. In, szuka, wysz, wy, o tej, spons, o tej, buddy, kropka, otwórz przy, in, otwórz, nvision, zaj, otwórz przy,
No. Otwieramy.
nvision A I. Tekst błyskawiczny przycisk. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Tutaj nie mamy przyciągnij w górę, w dół, tylko w prawo i w lewo.
Tekst dokumentu. Biblioteka nvision przycisk. Importuj pliki przycisk. Skanuj kod kreskowy przycisk. Opisz scenę przycisk. Znajdowanie obiektów przy. Znajdź ludzi przycisk. Naucz twarze przycisk. Wykryj kolory przycisk. Zeskanuj dostępny kod Q R przycisk. Badać przycisk. Struktura menu. Wybrano. Struktura menu przycisk. Badać, zeskanuj dostęp, wykryj kolory przy, naucz twarze. Znajdź ludzi przycisk.
No to
Znajdowanie obiektów przy. Opisz scenę przycisk. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
opisz, opisz scenę.
Opisz scenę przycisk. Kliknij dwukrotnie. Zadać pytanie. Uzyskaj szczegółowy opis przycisk. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić. Przejdź wyżej przycisk. Zapytaj nvision. Zapytaj nvision preferencje przycisk. Zapytaj nvision. Właśnie przetwarzam zdjęcie i wkrótce zamieszczę opis. Pole edycji. Zadaj P Y T A N I E trzy. Pokazuje okno Polski Polska Q R T. nvision A I.
Tutaj nie ma dźwięku pisania wiadomości, a szkoda. Czekamy.
Obraz dysponuje parkiem z dwoma drewnianymi ławkami położoną na chodniku z cegły. Ławki są umieszczone blisko siebie, z jedną po lewej stronie, a drugą po prawej stronie przejścia. Park otoczony jest ogrodzeniem, który dodaje poczuciu prywatności i obudowy. W tle znajduje się kilka samochodów zaparkowanych, z jednym samochodem po lewej stronie i dwa samochody po prawej stronie parku. Dodatkowo jest osoba stojąca w pobliżu prawej strony parku, prawdopodobnie ciesząc się widokiem lub przerwę od chodzenia. Wyślij przycisk.
No i
Otwórz menu funkcji. Klawiatura. Otwórz. Przełącz na rozmowę głosową przycisk.
przełącz na rozmowę głosową, to ja wam to pokażę.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
A co jeszcze widać na tym zdjęciu? Może podaj więcej informacji o tej osobie.
Przetwarzam Twoją prośbę.
Na zdjęciu widać osobę stojącą w pobliżu środka sceny, prawdopodobnie idącą lub stojącą nieruchomo. Wygląda na to, że osoba ma na sobie plecak, co sugeruje, że może być studentem lub podróżnikiem. Osoba ta ma również torebkę, w której można przewozić rzeczy osobiste. Osoba stoi w pobliżu ławki w parku, która znajduje się pośrodku sceny.
Na zdjęciu.
Dobrze, dziękuję za informację.
Przetwarzam Twoją prośbę. Nie ma za co. Czy jest jeszcze coś, w czym mogę Ci pomóc?
Nie ma. Zamknij przycisk. Przejdź wy na liście. Asystent na zdjęciu widać osobę z... Ty dobrze.
No i wychodzimy sobie z tego.
Asyst. Wróć przycisk. Klawiatura ukryta. Ty, a co jeszcze? Wróć. Ekran główny. Wróć przycisk. Sklep. Bud. Otwórz. Bud. Otwórz. nvision. Otwórz przycisk.
Więc generalnie to tyle, co miałem wam do zaprezentowania.
Dwukrotnie, aby uaktywnić. Odblok. Ekran wyłączony.
Zaznacz, opisz scenę. Zaznacz. Centrum sterowania, licznik, kal, A P, zaznaczono.
Więc do zobaczenia w kolejnym filmie.